Dzień dobry Państwu. Jak zwykle gorąco i serdecznie chciałabym zachęcić Państwa do odwiedzenia Teatru Norwida. I tak zaprosić mogę na nasze następujące przedstawienia. 20 maja o godzinie 17 na scenie studyjnej można oglądać monodram Irminy Babińskiej Romans Beniowskiego na podstawie tekstów Beniowskiego Juliusza Słowackiego. 21 maja o godzinie 18 Estrada Łódzka zaprasza na koncert zespołu Stare Dobre Małżeństwo. 22 maja najmłodsi o godzinie 11 na dużej scenie będą mogli zobaczyć Pinokia, bajkę dla dzieci według Collodiego, natomiast starsi o godzinie 19 na scenie studyjnej Beniowskiego w wykonaniu Irminy Babińskiej. To samo przedstawienie, czyli Beniowskiego, będzie można zobaczyć również 23 i 24 maja o godzinie 19. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do zobaczenia tych wszystkich przedstawień i chciałam już dzisiaj zaprosić Państwa do teatru na kolejną premierę, która odbędzie się w czerwcu. Będzie to Kontredans w reżyserii Jerzego Zonia. Tym przedstawieniem, tą swoją realizacją, będzie to wielkie widowisko muzyczne z muzyką Janusza Grzywacza, którego muzykę pamiętają Państwo być może z poprzednich przedstawień reżyserowanych przez Jerzego Zonia. A tymże przedstawieniem, kontredansem, Jerzy Zoń żegna się z jeleniogórską publicznością, z Jelenią Górą i z Teatrem Norwida. Dyrektorem teatru był przez 4 ostatnie lata. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.